Mamy godzinę pierwszą trzydzieści. Jest ciężko. Smarek poszedł niby spać, aczkolwiek, że jest to pierwsza jego noc, to stwierdziłam, że chyba spróbuję jeszcze chwilę nie pospać, albo całą noc, żeby z tego nie wylizał. I teraz się zastanawiacie, czemu nie dostał kołnierza. Dlatego, że gnój sobie to ściąga, niż mam nocną straż. Małgosia przyszła spać, a ja obserwuję tego małego psychola, bo wydaje mi się, że on długo nie pośpi mimo wszystko. Jak ja zasnę, to mogę się nie obudzić, jak będzie to wygryzać sobie te szwy. No, także cudownie spania jakiś niezły musi wpaść. <laughs> Jak my to przetrwamy, jak ja już chcę spać. Pierwszą czterdzieści cztery. Nie uwierzycie, Smark wstał, aczkolwiek przemieścił się do mnie. Już mi powoli zaczyna cierpnąć ręka od tego grubasa. Mamy godzinę trzecią. Jak widzicie, Smark niby śpi, ale niby nie śpi. Jest w trybie czuwania i co chwilę się odpala. I ma fazę spróbowania zżerania tego opatrunku. Znaczy tych szwów. Tak myślałam, że pójdziemy spać, bo się ze mną przytulił. I, i szedł spać. Tam gnojek nie idzie spać, to jest tylko takie, wiecie, pięć sekund z przyczajki, a potem napierdziela jak głupi. Naprawdę. Chyba ryzykujemy. Idziemy spać. Mam nadzieję, że w razie co się obudzę. A póki co śpimy sobie razem. Mały łysy placek.
A ze mną lepiej dzisiaj nie będzie. Póki jeszcze pamiętam i póki, wiecie, tak sytuacyjnie to wszystko wyszło, to bym wam opowiedziała o tym, co się wydarzyło ze zdrowiem kotów, bo powiem wam, że ostatnio to był dramat, naprawdę. Jasiu, zaczniemy od Jasia. Jasiu się tak pochorował przed świętami. Ja tam dodawałam na Instagramie, żebyście trzymali kciuki za jego zdrowie. W sumie na filmie też wspomniałam o tym, że jest chory. I uwierzcie mi, ten kot miał zrobione wszystkie badania możliwe. Nie wiem, prześwietlenie, U S G, badania krwi, moczu. Nie, z każdej z każdej strony ten kot był zbadany i rozumiecie to, że Nie dało to żadnego obrazu, co mu jest, jedynie tam z tym moczem coś strzelali. Potem się okazało, że niby nie ten mocz. Że to był dramat, bo z dnia na dzień ten kot się czuł gorzej, ten kot gorzej wyglądał. Nasze święta ogólnie wyglądały fantastycznie, ponieważ jeździliśmy na S O R, koci S O R z Jasiem. Opłakiwaliśmy kota, bo jego stan był po prostu taki, wiecie, mocno krytyczny. Nie było wiadomo, co się wydarzy. Nie wiadomo tak właściwie do końca, co temu kotu jeść. Potem Jaś dostał też sterydy, więc też strach, bo dostał sterydy, które działają bodajże pięć dni, no to po prostu czekanie jak na zbawienie, bo jak przestaną działać te sterydy, no to co będzie? Czy ten kot się lepiej poczuje? Czy się gorzej poczuje? Co się będzie działo? W ogóle łeb jak sklep, każdy popłakany, nikt nie wie, co się dzieje. Weterynarze konsultowali to z innymi weterynarzami, weterynarzami z Wrocławia, skądś tam, te wyniki krwi, to wszystko, no to to już dało taki obraz, że no jest kurde krytycznie, skoro taka klinika, wiecie, dobra, nie <laughs> wiem, no tragedia, wiecie, ja tutaj zmontowałam ten film właśnie z Arizoną, to wszystko, tą całą tragedię i nagle Jasiu jest chory. I nie wiadomo, czy Jasiu z tego wyjdzie, no e, udało się Jasia wyprowadzić. Co prawda Jasiu jeszcze będzie dostawał przez trzy tygodnie antybiotyk. Końcowo wyszło, że faktycznie możliwe, że tam coś od moczu, jakaś infekcja powstała, taka wiecie, wirusowa czy coś, coś się tam podziało z tym organizmem. Jakby nie jest to taki w stu procentach Jasiu jaki był, ale już się czuję dużo lepiej, to leczenie trwa, no i z każdym dniem jest jakby lepiej, więc mam nadzieję, że już się to nie pogorszy i na kontroli za te trzy tygodnie, bo za trzy tygodnie mam mieć kontrolę i znowu wszystko sprawdzane, no to jakby nic się nie pogorszy, tylko się polepszy i będzie, wiecie, z głowy temat. Bo powiem wam, że no naprawdę dramat, no święta to były straszne. Ja przepraszam, że ja wyglądam jedno oko na Maroko, a drugie gdzieś tam i że mówię tak niespójnie, ale serio, ja spałam dzisiaj dwie godziny. Przechodząc do Smarkusia, to Smarkuś, słuchajcie, dostał rójki, bo mieliśmy ogólnie zrobić tą operację przed rójką. Ja już w sumie nie wiem, jak to wygląda. U nas w klinice powiedzieli, żeby zrobić to przed jakby rójką. Można, jak osiągnie określony wiek, to można zrobić przed rójką. U kotów ponoć można, więc mieliśmy zrobić, no ale mała dostała jednak tej rójki. Ona sikała wszędzie, po prostu ten smród, to wszystko. Ja wam powiem, że ja już miałam dość tego kota, naprawdę, mimo że ją kocham, to jest mój ulubiony koteczek. Mam nadzieję, że nie nasikała mi do łóżka, ale to też jest pod znakiem zapytania, trzeba wszystko powypierać. I teraz to też jest w sumie ciekawe, czy to sikanie było faktycznie uwzględnione to tym, że kot miał ruję i sikał, bo miał ruję, czy było uwzględnione tym, bo okazało się, że mała e, miała, nie wiem jak to się nazywa, nie wiem jak to się nazywa, ale ogólnie miała guzki do macicy, to nie były jeszcze, to nie były te guzki, wiecie, nowotworowe jeszcze, no ale jakby się to zostawiło, to na pewno by nic z tego dobrego nie było i była bardzo krytyczna sytuacja. No i właśnie to jest teraz ciekawy temat, czy właśnie przez to, że tam te guzki powstały, to ta mała nam tak wszędzie siurała, bo to zazwyczaj tak jest, że wiecie, kot jak sika gdzieś wam gdziekolwiek, to nie robi tego na złość, że dostał od was z laśka w tyłek i on wam nasika na łóżko.
Tak to raczej nie jest. Zazwyczaj to są jakieś właśnie problemy zdrowotne i to takie, wiecie, na przykład jest zbieg okoliczności, że wy nakrzyczeliście na kota, a on wam zrobił siku na łóżko, ale jak to się jeszcze powtarza, to już tym bardziej trzeba iść do weterynarza i kota przebadać z każdej strony, bo zazwyczaj koty tak wam, wiecie, pokazują, że coś jest nie tak. No ale wszystko poszło sprawnie, wszystko dobrze. Kicia ma się dobrze, za dobrze, ja nie wiem, mnie to przeraża, bo ten kot był przecież rozcięty, mimo że to z boku, to przecież to na pewno jakoś w jakiś sposób boli już po tej operacji. A ten mały to po prostu on się teleportuje, ja wam tego tak nie nagrałam, bo już naprawdę byłam zmęczona i tam jakieś urywki ponagrywałam tego, jak ona tam łazi sobie. Ale no naprawdę ona była niemożliwa, ona skakała wszędzie, a teoretycznie nie powinna skakać, ale nie da się tego tak, no nie da się po prostu tego upilnować. W nocy to też w ogóle biegała, skakała po mnie, jak ona poszła spać, to te duże zaś zaczęły skakać i się bawić. Ja jestem wrakiem człowieka. Ogólnie nie wiem, czy ten film was jakkolwiek będzie interesował, z racji, że my tutaj jednak bardziej końsko. Założę się teraz z wami, że ja teraz do was mówię i Smark śpi. On pięknie sobie śpi, jak ja do was mówię. Pewnie zakończę to nagrywać. Twierdzę, dobra, to jest moje pół godziny, bądź moja godzinka snu, to jest mój czas. Mark na bank się odpali i zacznie fruwać. No, ja się z wami założę, że tak będzie. Ja wyczekuję tylko, aż mamita wróci z pracy, ja po prostu pójdę w strój zimowy. I znowu rozwalę swój zegar biologiczny, już był prawie naprawiony. Och, zwierzątka to sama radość. Słuchajcie, ja wam mogę taki powiedzieć przedsmaczek, o czym będziemy nagrywać, bo ja już jeden filmik na przykład o stajniach i wyborze stajni nagrywałam, aczkolwiek yy, ja go sobie teraz tak obejrzałam i tak faktycznie jest taki bez ładu, bez składu, taki jakiś chaotyczny, jakby mi się go nawet źle teraz oglądało. E, dlatego stwierdziłam, że nagram taki właśnie film odnośnie stajni, jakie pytania zadawać, jak jakby na co zwracać uwagę. To będzie punkt po punkcie i wszystko będzie tak, wiecie, lepiej wyjaśnione niż w tym wcześniej filmiku. Bo dużo osób do mnie pisało na ten temat, więc nagram taki film, tylko muszę być bardziej, wiecie, fresh, bo teraz to nie <laughs> przejdzie. Dzisiaj to nie... Na pewno w któryś dzień pojedziemy do stajni, do bajaderki i pojedziemy sobie w teren. Już mniej więcej wiem, gdzie wyjechać. Już nie wiem, czy wy to tak widzicie, bo to przednia kamerka jest trochę ciemno, więc e, trochę tuszuje mój super wygląd, bo tak na żywo to jestem prawie cała sina, a moje oczy są tak spuchnięte i to jest takie, wiecie, takie mam wory pod oczami. O, to trochę teraz widać, że mam wory pod oczami. Jest świetnie, na bailando i w ogóle super. Mam nadzieję, że jakoś przebrniecie ze mną ten filmik. Trzymajcie dalej kciuki za Jasinka, trzymajcie kciuki za Smarkusia, żeby sobie nie wyrwał tych szwów debil. Życzcie mi wyspanej nocy. <laughs> Ale niestety nie zawsze jest pełnia życia i witalności. Jeszcze nos mi się zatkał świetnie. Na koniec możecie jeszcze dać znać, czy chcielibyście jeszcze jakieś filmiki, może macie jakieś pomysły albo jakiś temat, który chcielibyście poruszyć. Znaczy chcielibyście, żebym ja poruszyła, to dawajcie znać w komentarzach, jak z wami bardzo chętnie popiszę jak zawsze. No i co, to wszystko, do zobaczenia. Pa, pa!